Hej, dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać troszeczkę o wymówkach. Do której ja chodzę na siłownię, ma być remontowana, a właściwie akurat właśnie piętro, na którym jest właśnie ta siłownia. No i sporo sklepów musiało się przez to zamknąć i ktoś mi powiedział, że siłownia również. No i ja tego nie zweryfikowałam. Od razu w to uwierzyłam, a właściwie zdecydowałam się w to wierzyć i uznałam, że to jest racja, nie ma co się pytać, więc nie będę chodzić na tą siłownię, no bo przecież jest zamknięta. Tutaj jeszcze chciałabym przypomnieć o tym, że sierpień raczej był dla mnie taki wyczerpujący psychicznie i fizycznie, chociaż bardziej właśnie psychicznie, więc dla mnie to była jak najbardziej wygodna wymówka, żeby właśnie nie ćwiczyć na tej siłowni i no tutaj akurat mi jak najbardziej podpasowało to. I już tak koniec sierpnia, początek września poczułam się już psychicznie tak lepiej i stwierdziłam, że w sumie to pójdę, zapytam się, zobaczę, czy w ogóle to, czy na pewno jest to zamknięte. Oczywiście okazało się, że nie jest zamknięte i podeszłam tam i się zapytałam właśnie, czy będzie zamknięte, jeśli tak, to kiedy. Okazało się, że na czas remontu oni nie zamierzają się zamykać i cały czas będą otwarci, więc w sumie zmarnowałam cały miesiąc. I dlaczego w ogóle poruszam ten wątek? Po to, żebyście się też zaczęli zastanawiać nad swoimi wymówkami, czy na pewno jest to prawdą i czy nie jest to tylko wymówką. Jeśli możecie, to zweryfikujcie to. Jeśli chodzi tak jak u mnie na przykład, że ja uwierzyłam komuś, że jest zamknięte, nie zweryfikowałam tego, więc jeśli możecie się w czymś upewnić, to zróbcie to, ale też zastanówcie się, dlaczego wierzycie w tą wymówkę i dlaczego właśnie szukaliście tej wymówki, dlaczego się zdecydowaliście właśnie podążać za tą wymówką. Czy po prostu Wam się nie chce, może na ten moment nie macie teraz czasu i na przykład ta właśnie wymówka jest dla Was wygodna, albo tak jak ja właśnie psychicznie byliście, no niezbyt dobrze się czuliście, więc tutaj też ta wymówka dla mnie była wygodna, więc zastanawiajcie się nad tym, sprawdzajcie i weryfikujcie to, czy naprawdę to jest prawda, czy tylko to jest wymówka, a jeśli to jest wymówka, to skąd wzięła się to, że chcemy to wierzyć, że chcemy mieć tą wymówkę, czy to właśnie lenistwo, czy raczej coś większego. To tyle na dzisiaj, dzięki za słuchanie i do usłyszenia następnym razem.